Pamiętacie moją siostrę, kuzynkę? Ma home office.
No, mam home office. Ładuję pociągi.
Właśnie o tym chciałem wam powiedzieć. Jest też z branży transportowej, ale o niej później. Najpierw idę na wycieczkę rowerową do Francji. Więc masz czas, żeby się ogarnąć.
Nie, bo
40 km, jakieś 3 godzinki. Za 3 godzinki wrócę.
mam artystyczny nieład na głowie.
No, ale pracujesz wyśmienicie. Na razie. Już bywają chłodniejsze. Już czuć taką jesień w powietrzu. Ale do południa będzie gorąco. Dobra, najpierw to ja podpompuję trochę koła w rowerze, bo robiłem to ostatni miesiąc temu. Ostatni raz miesiąc temu. Dobrze, że w Europie jeszcze powietrze jest za darmo, bo w Stanach i w Kanadzie już nie. Może nie był flak, ale brakowało powietrza dużo. Okej. Jesteśmy gotowi. Gotowi. We Francji i w Luksemburgu noszenie kasku jest fakultatywne. Ja nie lubię jeździć na rowerze w kasku, chociaż wiem, że powinienem. Wody nie ma. Nie mam jak umyć rąk. Dobra, nieważne. Jedziemy. Patrzyłem, to chyba nie ma jako tako ścieżki rowerowej. Z Luksemburga do Francji i mnie Google prowadził jakoś, nie wiem jak. Gdzieś ulicami przez Luksemburg. Pojadę pi razy drzwi, tak jak pamiętam, i raz na jakiś czas będę sobie odpalał telefon, żeby się naprowadzić na dobrą drogę. O, jest ścieżka rowerowa. No i git. Tam się kierujemy. Spokojne europejskie życie. Jestem trochę wkurzony, bo dzisiaj dostałem wiadomość na maila, że mam dwa powiadomienia z Wydziału Komunikacji w Quebecu. No i wchodzę tam, czytam i muszę przejść jeszcze raz badania lekarskie. Ja przechodziłem rok temu, ale teraz na Stany. Jakby nie mogli tego w tym samym czasie zrobić, nie? Ale Stany i Kanada to są dwie różne rzeczy, mimo tego, że badania lekarskie wyglądają tak samo. No i będę musiał zamówić sobie wizytę u lekarza, już próbowałem zamówić online, ale nie ma terminu i w każdym razie jestem wkurzony, ale mam czas do 4 grudnia, więc to ogarnę, jak przylecę do Kanady. Także powoli już zaczynamy wchodzić w tryb pracy. No 15 dni jeszcze, 14 i lecę do... Czyli 2 tygodnie tak naprawdę, no. Za 2 tygodnie będę już w samolocie i 2 dni później w pracy. Nie wiem, jakieś ścieżki rowerowe są, parkami i tak dalej, ale później sądzę, że będę musiał jechać Drogą. A tu znowu linia kolejowa. Pewnie ta sama co do Belgii. Nie, ta nie, przepraszam, to już może być na Francję. A ja nad autostradą i po drugiej stronie autostrady. Okej. Tam będę gdzieś jechał. Będzie dobrze. Znowu moment, jestem za miastem. Samochód podchodzi do lądowania, samolot podchodzi do lądowania. Cóż to za linia? To jest chyba, wiem. Leciałem tym. Jakaś włoska współpracująca z Lufthansa. Star Alliance. Tak, leciałem tą włoską linią z Luksemburga do Frankfurtu. Może tak być, to jest ta godzina. No i tak będzie. Góra, dół, góra, dół. Lasy i jakaś droga drugorzędna. Świat transportu. W sumie podobnie do Kanady. Dwa języki. <laughs> Z tą różnicą, że tam nie ma luksemburskiego, tylko jest angielski. Jadę tak jak mi mówi Google, tylko ścieżką rowerową. Znaczy wytyczoną ścieżką rowerową, nie? Zwiedzę sobie więcej. No najpierw Le Dange, Le Delange, później Bertrange, później Dudelange i Francja. Typowo francuskie nazwy. Turystyka rowerowa.
Jak coś czułem, że będę lasem jechał. No dobra, już jest bliżej niż dalej. Jeszcze 6 km do granicy. Jeszcze jedna wycieczka rowerowa mi zostanie, mianowicie do Niemiec. Ale to w innym dniu. Jak w Polsce. Tylko nazwy inne. A tu już dojeżdżamy niedaleko Dudelange, gdzie jest właśnie terminał logistyczny, intermodalny, gdzie pracuje moja kuzynka, jak nie ma pracy zdalnej. Dla kierowców zawodowych. <laughs> Jestem kierowcą zawodowym, dlatego zwracam często uwagi na te znaki, nawet jak nie jestem w pracy. Dudelange. To centrum logistyczne jest gdzieś przy autostradzie, a nie przy centrum miasta, więc nie wiem nawet, czy je zobaczę. Ta ścieżka, znaczy ta droga do Francji jest mniej ciekawa niż do Belgii, jeżeli chodzi o rower, ale i tak jest sympatycznie. Ej, proszę, Francja. Już chyba tylko z 2 km zostały. Może jednak pojadę tutaj. Nie lubię takich tuneli, półtuneli ze słabą widocznością.
To jest to, co mówiłem o tych w innym filmie. Przemysł jakiś tu jest, to jest chyba hala obok huty albo coś. Ale ja lubię takie przemysłowe budynki. Na pół zarośnięte, niby coś tam jest, niby coś tam nie ma. O, jest klimacik. Dobra, dawać mi tą Francję. Zawracam, będę jechał z wiatrem przynajmniej, ale <laughs> jest cały czas góra-dół. No taka jest topografia tutaj. Ta, to musi być opuszczone. Już się bałem, że nie będzie znaku. Dotarłem. Chociaż to już jest chyba za granicą. No tak, jak jest znak, to już chyba musi być. Dobra. Czeka i wypad. Do Francji z tego miejsca, gdzie jestem teraz w Luksemburgu, jest ciut dalej niż do Belgii. Do Belgii było 16, a tu jest 22,5. Dobra. Wracam. Albo może jeszcze kawałek po Francji. Czemu nie? Do samego faktu. Mój rower jest we Francji. <laughs> Nie pozostaje nic jak tylko wracać. Teraz sobie już tak pojadę konkretnie, bez filmowania, żeby to można było zaliczyć pod trening. Chociaż nawet w umiarkowanym tempie zrobić 44 km na rowerze to jest coś. Ale 22 teraz będę wracał normalnym tempem. Takim jak ja lubię. To tyle z wycieczki rowerowej.